Witam was, widzowie, w którym już w trzecim odcinku z gry ASTRONEER. Dzisiaj, zacz, e, dzisiaj dalej ciągniemy naszą... Co to się stało? Dzisiaj ciągniemy dalej naszą przygodę. Udało nam się zdobyć dwieście... O, mamy już pięćset bajtów. E, ra... Pobawimy się dzisiaj rakietą i innymi rzeczami. E, ogólnie na pewno kupię sobie... Czekajcie, gdzie to miałem? Piec do wytapiania. I to do przedstaw modu wytwarzania. I nie wiem, gdzie to się wytwarza, ale chyba średniej mi się zdaje, albo dużej. E, platforma wniosków, duża platforma. E, piec do wytapiania, złożony i żywica potrzebujemy, więc e, to sobie dam. No jeszcze mi powiedzcie, że mi brakuje żywicy. No bo jedna żywica tylko idzie, oby. Chyba trzeba opidalać za, oczywiście, że trzeba iść za żywicę, więc idziemy po żywicę. Mam trzysta bajtów, y, udało nam się odblokować ten piec. No naprawdę bardzo mnie to cieszy, bo mamy dużo rzeczy nowych. Jestem z tego bardzo zadowolony, bardzo dumny. Wiem, jak się robi większość rzeczy, wiecie, wiecie, ten aluminium, żelazo i inne takie srety. A po prostu wystarczy zbierać rud, wystarczy zbierać te rudy i je trzeba przetapiać. Nie wiedziałem, jak to do końca ma działać. Oby nie, nie, proszę. Proszę. Im więcej żywicy, tym lepiej. Choć nie widzę póki co dużo żywicy, ale zawsze coś. Muszę tu dziurę taką zrobić. Dobra, idziemy szybko na sprincie, żeby przeżyć. Bo muszę przeżyć. Trochę lipa. Jest, dobra, udało nam się. Na farcie nam się udało. Dobra. Yy, mamy wystarczającą ilość materiałów. Jest do wytapiania, cyk. Go od razu stawiamy yy, i robimy to, co mamy robić. Bajtów im więcej, tym lepiej. Najlepiej jak najwięcej. Bajtów potrzeba nam, ponieważ znalazłem sobie coś takiego jak... Tu jeszcze kondensator powietrza, co to jest? Służy do pobierania surowców z atmosfery. Pobiera od razu dużo mocy, to nie. Aha! Będzie problem, bo piec bierze pięć mocy aż, a ja nie mam panel słoneczny, jakieś takie mniejsze. Yy, łącznik, rozgałęźnik, przedłużenie, średni generator, średni słoneczny, yy, miedź i szkło potrzeba do tego. Może od średni generator, yy, aluminium i wolfram. Aluminium i wolfram, tak? Yy, dobrze mówię, no. Czyli potrzebujemy aluminium i wolfram. Nie wiem, jak się robi w wolframit. Wolframit. Jeszcze jakiś się. Eee, Yy, jedna desola jaskinie i kolordir góry. W górach i jaskiniach jest. Dobrze. To no dużo jeszcze rud nas czeka, jak chodzi o wytwarzanie. Mam nadzieję, że będę mógł, to ma już cztery gniazda, więc niestety rakietę będziemy musieli na chwilę wyprosić. O, tu się zrobiło, mamy pięćset bajtów. Pójdziemy tam, bo tu są różne takie muszle i inne rzeczy. Na przykład coś takiego, tak. Tego nie, czekajcie. Skanowałem. Czekajcie, bo to daje, to daje siedemset bajtów, więc to jest bardzo dużo, siedemset bajtów. Póki co, nie? Potem pewnie będzie to tak se. Dobra, nie? Bo to robi siedemset bajtów, bo tam to robiło siedem, nie, to czterysta sześćdziesiąt bajtów. dwadzieścia minut to się zrobi. Ile to ten piecyk będzie się robił? Jest piec, mamy. Pakowujemy, on ma ile gniazd? cztery, więc musi pójść tu. Łącz. Boję się, że jak teraz stąd wezmę kabel tu, to on kręci się, ale nie najszybciej. Yy, jak ja tu mam? Piec do, wyt do wytapiania. Mogę żywicę to wsadzić? Poczekajcie. No, musimy zejść do kopalni, ale przed tym musimy zrobić jedną rzecz, którą musimy na samym początku zrobić, a to jest, uwaga, yy, to nie jest ta drukarka, natleniacz aluminium i keramin i ceramiczny potrzebuję. Aluminium, ceramiczny, glinę i tego. A tu la, laryt potrzebuję. Glinę posiadam. Glinę posiadam. Ona się tu widzę przepala. Porządnie. Musimy iść po do kopalni. To lan, lar, coś tam. Chodź. Glinę też bym pozbierał, bo widzę, że teraz wszystko się przyda. A jak widziałem na, na, oglądałem dwa, trzy filmy na temat Astronera na YouTube, to tłumaczyli, że na z początku gry to trzeba zbierać trzy, trzy, wszystko trzeba zbierać, bo wszystko się przyda. Tu jest kawał dziury, ale tutaj jest tylko złożony materiał. Potrzebuję ten inny. Nie inny, tylko ten, ten. Trochę lipa, chodzi o powietrze, ale raczej ale to potrzebuję. Czekajcie, bo ja umrę zaraz. Dobra, udało nam się. Mamy, na maksa dajemy, idziemy po ten laleryt. Ja mogę go zmieścić, mogę jeszcze trzy rudy. Im więcej, tym lepiej. O, jest ta kopalnia. Ja już ją widziałem raz. Umarłem w niej też. Tej grze, nie, tej grze trzeba pilnować sobie przede wszystkim powietrze, bo niełatwo umrzeć. O, na maksa. Pójdziemy, bo nie mogę więcej rzeczy zebrać. Mam tu trzy miejsca jeszcze na tym, tym swoim tym. Cieszy mnie to bardzo. Glina. Lecimy z tym. Ten laleryt tutaj jeszcze mamy. Świetnie, no naprawdę mamy mnóstwo materiałów. Bardzo mnie to cieszy, przez to będziemy mogli robić więcej rzeczy. Przede wszystkim będziemy mogli sobie, no jak chodzi o to powietrze, będziemy mogli robić te, te natleniacze, będziemy mogli sobie to ustawiać, robić więc, większe jakby tory z tego powietrza. Będziemy mieli większy, większy teren do popisu. Więc póki co idzie nam coraz lepiej, coraz bardziej się rozwijamy. Często, sorry, przepraszam was za to, że jeśli czegoś nie ogarniam, ale No nie ogarniam do końca tej gierki jeszcze, nie? Wiecie o co, to chyba normalne. Ceramiczny i tu szło co? Ceramika i aluminium. Jedna ceramika, więc zrób, mamy dwie ceramiki. Co tu ja mam tu? Lalery? Tu mam aż tyle? O kurde, to jest dość dużo. Zrobimy to i od razu zrobimy sobie też generator. Yy, czekajcie. Pakownik, mały karnister, światło robocze, średnia drukarka, natleniacz zrobimy. Nie wiem, gdzie jest ten generator. Czekaj, tu chyba się robił ten generator. Yy, duża platforma. A ja nie wiem teraz. Dobra, co to się teraz wyrabia? Znowu to. I wkładamy kolejne, bo mam tego dużo, tam dużo tych materiałów jest. Ale możemy sobie wsadzić to i to. Uhuhu, bardzo dużo rzeczy mam. Przynęta i inne rzeczy. Zobaczę, może mam coś do odebrania. Bardzo dużo misji ogólnie. Nagrody. Dostałem dwa. Co tu mamy? Wydrukuj traktor. Drukuj autofarmę. Wydrukuj małych owiec. Drukuj auto ramię. Nie, co to jest? Zbieraj lit. Światło oddali. Odkryj komnatę przejścia. Komnatę przejścia? Tu jest jakaś komnata przejścia? Ja nie wiem, bo no ten świat, z tego co wiem, no nie jest mały na pewno. Komnatę przejścia? Jest coś takiego tutaj w tej grze? Tego nie wiedziałem. Musimy zrobić generator, nie? Ja nie... No, no, trzeba zrobić ten generator. Ile mam? tysiąc dwieście bajtów, świetnie. Eee, czekajcie, średni generator. dwa tysiące bajtów to kosztuje, no dość dużo, ale coś takiego. Wolfarm. Takiego by trzeba będzie zrobić po prostu. Ważne, że mamy ten natleniacz. Dopływ tlenu do podłączonych urządzeń. Ja mam utleniacz, czekajcie. Ale ja już mam jedno. O co chodzi z tym? Czy ja mogę robić sobie na przykład takie mini bazy? Do tych mini baz podkład-, podłączać ten tlen. To ma działać. Plastik i skolin. Jakiś. To mamy tu już mini bazę i co? Ja mogę postawić tam tlen dać? Czekajcie, bo chyba zmarnowałem materiały tylko. Ja tu muszę łącze jakieś zdobyć. Nie wiem, jak to łącze mieć. Czekajcie, zobaczę na internecie, jak zrobić łącze, bo tych łącz potrzebujemy. Myślałem, że jednak to się otwiera, ale to i tak się przyda, jakby my kiedy mieli coś robić. Chodź, czekajcie chwilkę. Yy, to tu sobie damy. A ja to daję. Zobaczymy to. Czekajcie, ja sobie zobaczę na YouTube, jak zrobić ten yy, łącze do tlenu i, i widzimy się z powrotem za chwilkę. Dobra widzowie, po pięciu ponad minutach researchu dalej nie udało mi się znaleźć. Nie wiem, jak zrobić to coś. Czy to jest to? Mały. Dopełnia karnister na glebę do użytku z transformerem glebowym i wy, wycierami. Co? Nie wiem, jak to, to się jakoś zakłada. Mały karnister chyba. Nie wiem, jak zrobić to do dziś. Nie mam do tego pojęcia. Jakoś to trzeba zrobić, ale jak to nie wiem. No szkoda. To bars. Co, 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 co tu ja tu dostałem? To ja mogę gdzieś to... O, mam już tego dość. Ktoś musi naprawić te wszystkie usterki różne do... i, i różnie. Dobrze, może to być stary Franki. Koniec przerwy, wracamy do pracy. Frank, wyślij Rakietę uzyskał przez platformę wniosków E X O. Czyli musimy wysłać sobie platformę. Musimy to dać tu. Na pewno musimy sobie skraftować. Ile ja mam tych bajtów? Mam tysiąc pięćset bajtów. Trzeba mieć co najmniej dwa tysiące, bo muszę kupić ten generator. Więc pójdziemy znaleźć sobie, umieść odpowiedni zasób, aby odblokować. Gdzie jest moja baza? Dusimy się. Uduszę się. Nie tą stronę poszłem. Duszę się. Umieram, niestety. Może, że uda mi się dojść. Umarłem. Noż. Ja pitole. Moje itemy jakoś... O, zostały tu. E, tak. Takiego nie farta to ja nie wiem. Jeszcze coś tu jest? Jak ja mam to? Musimy jeszcze napompować powietrze. Kurde, jak kalika, żebym tam przewracał ten plecak. No lipa totalna. No jak robić te zasrane pachołki, to ja nie wiem. W jakiś prosty sposób, ale jestem po prostu głupi i nie potrafię. Ech, no nie wiem. Nie ma nigdzie czego, nie da się tu nigdzie robić. Sorry, jak było głośno, ale chyba nie powinno być. Ile się to będzie robić? pięćset bajtów? Nie ma tragedii. Prąd to się odnowił, bo piec nie chodzi to. A jak zacznie chodzić piec, to się zwiększył czas i to o wiele. Musimy ten generator odblokować, bo lipa będzie. Jakie równanie bloku? To ja nie wiem. Co? Formuje teren, produkuje zasoby yy, wintowanych celów? Wintownik obiekt automatyczny. Może coś takiego? Ja nie wiem, nie, nie mam wsownik tlenu. Pojemnik z możliwością ponownego napełnienia, który zwiększa pojemność tlenu jeden. Jakieś przewody, pakiet upręży wydłużający sieć tlenową po połączeniu do oksygenatora złożony jeden. Powiedz mi, gdzie się to kraftuje, bo ja się chyba zabiję. Co? Gdzie się to kraftuje? To czy ja to muszę odblokować? A gdzie się to... Gdzie ja to mogę... Jak? Jak? Gdzie ja mam to? Ale gdzie się... Gdzie się to tego kraftuje? Jak się to kraftuje? Nie wiem, no. Mała drukarka nic z tego nie ma. Hmm, może tu... No teraz idę zobaczyć, jak się... Yy, jak skraftować te przewody. Dobrze, widzowie, ja można powiedzieć, jestem głupi, bo, bo jestem. Gdy dacie sobie tutaj złożony, no sobie zrobię normalnie łączę. Normalnie klikając jakiś tam chyba. Nie wiem pod jakim... O, chyba piszę tu, czy nie. Sieć powietrza. Coś takiego istnieje. Ile ja mam złożonych? Muszę więcej złożonych materiałów. Dobra. Położymy sobie, odłożymy sobie do tych, nie wiem, magazynów, albo tu po prostu rzucimy te aluminium, inne sratki. Ten dajnik mi jeden sobie zostawię może. I wezmę sobie dwa złożone. Mogę sobie to wkraftować jakoś od nowa, czy nie? Ciekawe, czy tu mogę gdzieś wsadzić jeszcze. Mamy przewody i zaraz dowiemy się, pod jaki klawisz je się wykorzystuje, bo już nie pamiętam, ale to chyba pod V. A pod V, ja mam rację. Lecimy na przygodę, w końcu możemy pójść gdziekolwiek. Świetnie, dobra. Próbka badawca. Świetnie, jakieś nowe rzeczy. No naprawdę można teraz dalej iść. Ile ja mam tego jeszcze? Dużo. Tutaj sobie musimy zrobić to.
To, jak się to nazywa? Powietrze więcej. Puśćmy sobie, choć tu chyba jest tylko ogar- o, organiczny, to jest dobre. Gdzie jest świetlik? Powietrze nabijemy sobie. Czekajcie. O, tam oddali widzę jakąś bramę. No, nie wiem, dlaczego nie mogę słyszeć teraz tych... A, mogę, okej. Widzicie to? Ja to widzę. Wy raczej też. To jest jakaś głęboka jaskinia, nie? Co to jest? Ja cię pitole. To jest ogromne. Przeogromne to jest. Oczywiście nie mam złożonych materiałów, więc znowu się wyrolowałem, jak zawsze praktycznie. Może tu będzie złożony materiał, choć w co wątpię. To, o, jest złożony, dobra. Trzy muszę sobie ogarnąć co najmniej. Pójdziemy sobie do powie po powietrze i zrobimy sobie jeszcze dwa. Yy, tu i teraz tak, skraftujemy sobie. No niestety, bo energia nie będzie mi się... A nie, zwiększy mi się tak normalnie. To dobrze. Ile, ile mam? Jeszcze jeden złożony, więc świetnie. Ja wiem, że tak się pewnie nie powinno stawiać, ale rówka, czekaj, niszczarki, platforma handlowa. To się da jakoś kraftować? Ja to muszę jakoś coś tu skraftować trzeba? O, tu jest w ogóle powietrze. Wintownia zasilająca, przedmiot do magazynowania energii. Materiał eksplotujący, który zwiększa twoją moc. Nie wiem, gdzie ja to mogę zało- założyć. Gdzieś tu? Po prostu tu, dobra. Tu mamy jakby taką bazę. Ile to mocy wytwarza? Chyba nic, ale... A jest tu do mocy i... Malachit jest tutaj i kama, ale malachit jest, a malachita nie posiadam, nie wiem, co to jest. Tu coś jest. Gruzy, a to normalne, ale to czekajcie, to się da wykopać. Jak tu mam samochód i spróbuj, spróbujmy go wy- wykopać. Nie posiada kół, posiada zniszczone koła, niestety. A to chyba można powiedzieć, że to jest złom, tak szczerze, wiecie. Gruzy. No niestety. Łazik jest zniszczony, szkoda, boli mnie to bardzo nawet. Nie wiem, jakbym miał własny łazik. Superowo by było, nie? Byśmy sobie mogli jeździć. Tutaj co mamy? To nazwane gruz po prostu. Uważany jako gruz i po temacie. Czy da się tam do góry wejść? Jak tam wejść do góry? Dało się kiedyś. Teraz się nie da. O, ja wiem, może jakoś. Co to jest? Podróżuj po kuli. To jest. Jakie fajne. To jest, to jest jakie takie, takie wiecie, takie gniazdko? A normalne. To jest jakiś radar w ogóle. Ale świetnie, mamy kulkę. Możemy podróżować kulki. Co to jest? Średnia turbina wiatrowa, przedmiot do produkcji energii, wytwarza pięć mocy. Świetnie. Jest naprawdę świetnie, widzowie, uwierzcie mi. Jestem mega zadowolony. A, a powietrze? Jak jest z powietrzem? Czy w kulce się nie muszę martwić o powietrze? Kulka normalnie ma nieskończone powietrze, tak? Tak, kulka normalnie ma Nieskończone powietrze. Mogę teraz ją podróżować sobie po całym świecie. Jak wejść do tego teleportu? To jest jakieś takie główne wejście lub coś? Tu jest taki brzeczek, to można tędy. Jest skazane. Kryształy i inne. Co to jest? Co to jest, widzowie? Wy to widzicie? O co z tym chodzi? Co ja mam tu coś po... Tu trzeba będzie coś kiedyś pewnie postawić, ale nie wiem co, ale... Kurde, bardzo mi się to podoba tu. Jestem ciekaw, co tu trzeba będzie postawić. Na pewno coś trzeba będzie kiedyś tu postawić, ale no nie jestem pewien co. No świetnie, mamy drogę transportu na przykład. Mamy tą kulkę, możemy podróżować normalnie. Bardzo mnie to cieszy. Znacznik domu jest w ogóle tam. Czy pojedźmy sobie tam. Co to jest? Materiał. Kompatybiluje z ochronną bazą. O, kulkę. Na kulce nie da się niestety przedmiotów przewozić. Trochę szkoda. Mamy tu normalnie duże ilości różnych rud. Rzeczy takie, no nie, niezbędne dla mnie. Tu jest coś takiego. Tu co trzeba włożyć? Tu trzeba jakieś rzeczy powkładać. Nie wiem co. Tu jest kolejna taka ruda. Nie, no jest trochę miejsca, nie powiem ogólnie tu. Nawet duże bym powiedział. Sprawdzam tu, bo może coś tu jest jeszcze jakaś inna rzecz. Co to jest za... A to jest złożone? No nie, a to jest złożone, dobra. Tak z daleka zdawało mi się, że coś innego, jakaś taka inna. Nie wiem co to, właśnie nie wiedziałem, co to było. Co tam w oddali jest? To jest coś? Co jest w oddali, jak myślicie? Coś fajnego będzie na pewno. Oj, znacznik domu mi zniknął. W miarę pamiętam, gdzie byłem, obym zapamiętał. Będzie lipa. Dobra, słuchajcie, pozwiedzamy chyba kiedy indziej. Zdaję, bo ja póki co nie wiem, czy jest sens zwiedzania. Nie wyjadę po taką górkę. Trzeba pochodzić jeszcze po, po kopalniach i więcej materiałów pozdobywać, ale do tego zrobimy chyba jakiś sobie taki baniaczek lub coś ten tego. Zobaczcie, posiadam dwa tysiące bajtów. To będzie się chyba normalnie na nogach wybrać potem wiatrak, co daje pięć mocy, bo on już mi dużo pomoże. Sam jeden głupi wiatrak. Tu jest coś, czego nie widziałem. Co to jest? Jakieś rzeczy. No i mamy te, te, te co zwiększają mi moc. Porzucony plecak. Co tu jest, znajduje na nim? Ciekawy obiekt jakiś. Co to jest? Przedłużacze. Jakieś? Reflektor. O kurde. Bo ogólnie takie itemy se leżą, o tak? I próbka badawcza. Oj, tu może być coś ważnego. Tam rzecz. Jakiś ciekawy obiekt mam. No, coś tu był i się rozbił. I zostawił po sobie tylko plecak, trochę szkoda. Czyli wychodzi na to, że ktoś na tej planecie był, a może nawet ktoś jest oprócz nas. Oczywiście tego nie wykluczam, więc naprawdę robi się coraz ciekawiej. Jest ten teleport. Wiem, że da się podróżować yy, przez planety, więc też będę musiał sobie kiedyś potestować ta podróż przez planety, planety na planetę, ale najpierw musimy jeszcze odwiedzić więcej tej planety, bo do kopalni się nie zapuściłem prawie w ogóle. No jeszcze dużo, dużo, dużo rzeczy czeka mnie do odkrycia tu, na tej planecie, ale nie wiem, ile jest do końca tych planet, czy jest dużo, czy mało. No, no po prostu nie wiem, gramy po to, żeby się dowiedzieć. Fajnie, że mamy to To koło do jazdy. Dużo innych rzeczy. Co to jest za materiał? To mnie ciekawi, o to. Ciekawe, aby... Błąd y, trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Miejsce programu szkolnego, nie, szkole... Szkole, dobra, wiecie co? Łączone dane scenariusza zaawansowanego, uszkodzenie brakujące plik dwieście dwa iks, dziennik systemu Elimius, globalna stabilność dziewięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem, że to trzeba gdzieś tam postawić, bo to wygląda jak do tego teleportu. No nie wiem, szczerze, nie powiem wam, bo nie wiem. No ale będziemy musieli niestety kończyć ten odcinek. Będziemy się, widzimy się jutro w następnym odcinku, gdzie będziemy raczej bardziej zwiedzać, bo dużo jest do zwiedzania, może nawet kopalnię pozwiedzamy albo ogólnie świat. Gdzie ta kulka daje nam ogrom możliwości z tego, że mamy dwa tysiące bajtów, więc coś sobie na pewno odblokujemy, dzięki czemu będziemy, nie wiem, czy na przykład na taką chyba można planetę się dostać, na wiele, wiele innych. Ja to na pewno widziałem trzy, trzy planety na pewno widziałem krążące po niebie. Podejrzewam, że do nich się raczej da się, da się pewnie do tych planet dostać, ja nie wiem, ale jakąś inną rakietą albo tą, ale no musimy póki co ogarnąć sobie więcej energii, żeby drukarka i to do bajtu wchodziło w stu procentach. Ale dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba, widzimy się w następnych. Na razie i cześć.